Dziękuję. Miło Was widzieć i mam takie pytanie, czy uczycie się języków obcych? Dobrze, świetnie, ja też. Więc witajcie w mojej podróży lingwistycznej i będę potrzebowała też tego chyba pilota, poradzę sobie. Urodziłam się w Ukrainie, w Chersoniu, to jest miasto na południu Ukrainy i to jest właśnie to miasto, gdzie wszędzie można było słyszeć język rosyjski, zarówno jak i ukraiński, a też surżyk. Co to jest surżyk? Surżyk to jest mieszanka językowa. I w mojej rodzinie to nigdy nie mieszaliśmy języków i stąd biegle posługuję się jednocześnie językiem ukraińskim i językiem rosyjskim. I przez jakiś czas pracowałam, chyba też musimy troszkę opuścić, no dziękuję bardzo. Przez jakiś czas, a to prawie 20 lat, strasznie powiedzieć, pracowałam w gazecie, unikalność której polega na tym, że mieściła artykuły w języku ukraińskim i rosyjskim jednocześnie. Więc na jednej stronie można było spotkać artykuły w języku rosyjskim i w języku ukraińskim. Oczywiście trzeba powiedzieć, że było to możliwe do pewnego czasu, wiecie, o czym mówię teraz. Pierwsze moje wyzwanie językowe było w wieku 10 lat, kiedy przyjechałam z rodzicami do Polski, gdzie pracowali przez 2 lata i naprawdę był to dla mnie taki szok kulturny. Pamiętam, jak siedziałam przed telewizorem i płakałam. Kurczę, nie rozumiem bajek. Nie mogę bawić się z dziećmi polskimi, dzieciakami na podwórku. Jak to przeżyję? No i przeżyłam, bo moja motywacja była bardzo prosta. Muszę sobie poradzić z komunikacją. Nie chodziło mi wtedy o gramatykę, o pisanie, o czytanie, tylko rozumieć i przekazać, co chcę. Powiedzieć chłopakowi, żeby mnie nie zaczepiał, koleżance, że chcę pójść z nią gdzieś tam na boisko albo gdzie indziej, więc tylko i wyłącznie przekazanie informacji. Powiem wam, że poradziłam sobie wtedy. Kolejnym wyzwaniem było, kiedy poszłam na studia i myślałam, że ucząc się języka angielskiego poradzę sobie w życiu i że to będzie wystarczające. Ale jednak mój wyjazd w ramach programu Erasmus do Hiszpanii przekonał mnie, że nie miałam racji, ponieważ już w pierwszych dniach bycia tam, w Hiszpanii, zrozumiałam, że na przykład w aptece, w sklepie, w transporcie publicznym mało mi pomaga ten angielski. Musiałam pilnie uczyć się podstawowych słów, podstawowego hiszpańskiego. Tak wyglądałam. To nie jestem ja, ale mój pokój wyglądał tak. Wszędzie miałam karteczki, wszystko było zaklejone, słówka, wyrazy. Powiem wam, że chodziłam do apteki na przykład albo do sklepu obok mojego mieszkania, obok akademika, cały czas ze ściągą. Była to lista słów, które mogą mi być potrzebne do tego, żeby sobie poradzić w życiu. I to był właśnie dobry pomysł, bo To mi pomogło. Później nawet poszłam do kawiarni, pracowałam jako kelnerka. Wykorzystywałam każdą możliwość, żeby nauczyć się języka hiszpańskiego. I po jakimś czasie już wróciłam i posługiwałam się biegle językiem. No właśnie kolejnym wyzwaniem było to, że 3 lata temu przyjechałam z moimi rodzicami, z moim synem do Legnicy i uciekając przed wojną musiałam budować swój nowy świat. I pierwsze co to była praca, której potrzebowałam, żeby normalnie utrzymywać moją rodzinę. Nie chciałam iść na strefę, zależało mi bardzo na tym, żeby ciągle się rozwijać, więc rozumiałam, że bez języka sobie nie poradzę. Oczywiście podstawowe jakieś już umiejętności, znajomość podstawowa języka polskiego z dzieciństwa już była w moim życiu, ale to właśnie był ten czas, czas gramatyki, bo żeby pracować w biurze, żeby pracować z ludźmi, potrzebowałam właśnie głębiej znać wasz język. Uczyłam się od pierwszego dnia, poszłam na kursy językowe dla obcokrajowców i mimo że to był poziom A1, a ja już dobrze mówiłam, ale nie pisałam w języku polskim, więc ten poziom A1 pomógł mi właśnie takie podstawowe rzeczy zrozumieć. Dlaczego tak mówicie, a nie tak jak my Ukraińcy powiedzmy, mimo że są podobne nasze języki, ale jednak są zupełnie inne. Więc zapisałam się do biblioteki, dużo czytałam, pisałam sobie różne słówka, znów zjawiły się te karteczki, opowiadałam o waszych słowach, waszych wyrazach moim rodzicom, mojemu synowi, więc robiłam wszystko, co było w mojej mocy i nawet więcej. I powiem wam, że uważam, że właśnie ta znajomość języka i ta chęć stałego codziennego rozwoju pomogła mi znaleźć dobrą pracę. Dzisiaj pracuję w teatrze, był tu mój kolega, jestem asystentką dyrektora i to jest właśnie mój dyrektor. Kocham tę pracę, dlatego, przede wszystkim dlatego, że pracuję z ludźmi i że mam możliwość dla codziennego rozwoju. Ciągle piszę te karteczki, ciągle zapisuję słówka, kiedy rozmawiam z moimi kolegami i oni już o tym wiedzą, że ja pytam, a dlaczego tak mówicie, a nie tak, a dlaczego to tak, a nie tak, pomóżcie mi i chętnie pomagają. Więc co wam chcę przekazać, że przede wszystkim język to jest klucz do nowych możliwości. Uczcie się języków, nie bójcie się popełniać błędy, też je popełniam. Coraz mniej, mam nadzieję, ale jednak. Kluczem do języka, do uczenia się, do nauki języków przede wszystkim jest dobra motywacja.
I tą motywacją może być cokolwiek. To może być miłość, zakochać się w kogoś, nie? To może być praca, to może być bajka, którą chcesz zrozumieć, więc teraz możemy sobie jakieś tam napisy włączyć. 30 lat temu nie było takiej możliwości. Więc szukajcie, szukajcie tej motywacji, która właśnie wam pomoże w uczeniu się języków. I jeszcze chcę tak powiedzieć z własnego doświadczenia, że kiedy mówicie do ludzi i chcecie, żeby was usłyszano, żeby było was usłyszano i zrozumiano, mówcie w języku miejscowych, tak jak ja teraz do was mówię. Strasznie się stresuję, oczywiście, bo nie jest to mój język ojczysty, ale uważam, że kiedy mówię do was w waszym języku, lepiej mnie rozumiecie, lepiej mnie słyszycie. I wiecie co, jeszcze miałam takie doświadczenie w życiu, że pojechałam ze znajomymi nad morze do Hiszpanii w taką wycieczkę. I kiedy przyjechaliśmy do hotelu, to wszyscy do pani na recepcji mówili po angielsku. Kto jak potrafił, ale po angielsku. Było to okej. Ale ja sobie tak przypomniałam, kurczę, kiedyś uczyłam się hiszpańskiego, powiem do niej parę słów po hiszpańsku. Ona była po prostu tak wzruszona, że dostałam lepszy pokój. Więc szukajcie motywacji, uczcie się języków i się niczego nie bójcie. Dziękuję.